Pan poseł Szymański, a posłowie zatęsknią jeszcze za marszałkiem Hołownią? I jakim marszałkiem będzie marszałek Czarzasty?
Być może zatęsknią. Wybór pana Czarzastego na funkcję marszałka Sejmu w mojej opinii jest wstydem dla polskiego parlamentaryzmu i absolutną hańbą dla polskiej polityki. Nie mam tutaj żadnych wątpliwości. Człowiek, który jest według mnie takim uosobieniem elity medialno-politycznej okresu transformacji, wychodzenia z okresu komuny, ale trzymania się jej kurczowo obiema rękoma, właśnie to, co pan redaktor wspomniał o tym dogadaniu się. To właśnie ze środowiskiem Włodzimierza Czarzastego wtedy się opozycja przecież dogadywała. Tak? I ten człowiek,
No co pan tak źle nastawiony do tych komunistów? Przecież pan ich nie pamięta. Kiedy pan się urodził? W 90 roku?
bardzo dobry strzał.
35 lat pan ma.
Natomiast nie pamiętam również nazistów, a mam o nich takie samo negatywne zdanie. Wyciąganie konsekwencji czy wniosków z historii no nie może polegać tylko i wyłącznie na okresie naszego życia, bo wtedy byśmy powtarzali co chwilę błędy i robili te same głupoty.
Niektórzy by tak chcieli. Stąd to moje pytanie.
Więc chciałbym, żebyśmy w polityce również wyciągali wnioski z historii i na podstawie tego, co się wydarzyło przez ostatnie dekady i stulecia, umieli dbać o swój interes narodowy. I tutaj mam bardzo, bardzo duże wątpliwości odnośnie pana Włodzimierza Czarzastego.
No.